Au!
A jeszcze miałeś dalej.
Tak? Kurwa! Ale się kurwa chciałem wybić jak z progu teraz przy dziesiątym. Dziesiątka, stary. Siemanko, z tej strony zbuku, to jest studio Rap News, oceń wersy. Zapraszam. Folię na mordę tu wszystkim baranom i tym, co im wierzą, łykają makaron. To nie Eldorado, zapraszam na bloki, nakarmię ciekawość. To tu zero folii, to to dobre skoki. sto, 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 sto procent bloki, tu gdzie linie koki walą w łeb jak gloki. Fajne, podoba mi się, daję pięć.
Tak, i mówię ci, że to był Rest.
A, to był Rest, tak?
Tak.
Ej, yo, spierdalamy, miał hausik grać. Yo, młoda, masz jakieś kody na Taxify? Klik, klik. Halabardy i księżniczki, yo, yo, rap na żarty, kieliszki. Ty dobra, bo trzeba ustalić jakiś plan. Jak stoimy z kwitem, masz coś, coś tam, mam. Fajne, też fajnie mi się podoba to, jak jest złożone. Daję piąteczkę.
Jan Rapowanie.
Jan rapowanie, spoko. Yy, przyszedłem na ten świat czysty, samo dobro, jebany, pewnie pech. Ludzie rzeźbili blizny, czarną i podłą wlewali we mnie krew. Dziś jestem dla kogoś magiczny, choć moknę, gdy pada deszcz i bądź teraz kurwa logiczny, to odwrotnie działa niż chcesz. Fajne, też mi się podoba, naprawdę chyba braliście same dobre jakieś teksty, bo ten też daje piąteczkę.
Solar.
O, no to nie myliłem się. Powiedz, ile zostało lat, gdy byliśmy dziećmi, gdy żaden z moich ziomków jeszcze nie znał smaku kreski. Dzisiaj drewniane deski z naszych teatrów życia wpierdalają korniki i wyniszcza jak grzybica. Eee, no tutaj też daję piąteczkę, bo mam do tego tekstu sentyment, pamiętam go z numeru z Hukosem i Cirą, których pozdrawiam. Miasto stołeczne też zaangażuje w bibę. Rozjebana ręka, macie do wymiany szybę. Kurwa mało, gdzie jest jakiś sklep z paliwem. Idę, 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 idę. Kiedy tak szedłem, przyjebał mi barkiem jakiś lamus. Ty albo mnie przeprosisz, albo znajdziesz się w szpitalu. Eee... Jakby nie ten. Yy, nie lubię, jak ktoś kurwa się sadzi do kogoś za to, że go z bara niechcący szturchnął, więc daję trzy.
Solar.
Solar? Okej. Okay. Za plecami rozgadani przyjaciele fałszywi, pochłonięci historiami, które słyszą tylko ściany. Widzisz świat z palca wyssany, świat karmiących się kłamstwami żołnierzyków ołowianych, ukrywanych za maskami skurwysynów, którzy myślą, że, że są nietykalni. Yy, daję pięć i jestem ciekaw, kto to był.
P Z.
P Z. Myślałem, że to jest jakiś w ogóle tekst Magika, ale to jest P Z, okej. Z paktofoniki, fajnie. Yy, w sensie z paktofoniki tekst Magika oczywiście. Suko, powiedz, jaki styl mam, unikat. Tego nie da się opisać. Yy, mnie nie włożysz w żaden klimat. Wczoraj lato, dziś zima. Dalej nienawidzę świąt, świąt, yo. A się obwieszę jak choinka. Dalej nienawidzę ponoć, a wciąż słuchają na winklach. Yy, dałbym tutaj cztery.
To był Sitek.
Okej. To pozdrawiam Adriana. Niedługo płyta chyba, z tego co się orientuję. Gadają, gadają, że złodziej, mimo to mam swoje zasady. Połowę wyniosłem z osiedla, połowę wyniosłem od mamy, a teraz nie mogę jej zawieść, dlatego skurwielu się biorę do pracy, bo mamo, ja tak bardzo pragnę cię zawieźć czerwonym Ferrari do chaty. Fajne, podoba mi się przekaz tego tekstu, więc daję pięć.
Reto.
Ja znam zasady gry i nie dbam o opinię. Ty zginiesz, jeśli przerwałeś zaufania linię. Mamy raperze, weź się, marny raperze, weź się stąd zawijaj. Ja mówię szczerze, teraz twój czas mija. Każdy farmazon łykasz tak jak spermę, jebać tych, co za plecami sieją ferment. Daję pięć, jakby się dało dać więcej, to będą więcej, bo pamiętam y, autora tego tekstu bardzo dobrze, to będzie pewnie chada. Tak?
No jak myślisz?
Tak właśnie myślę. Zapomniałem tą szmatę, umyłem nią wannę. Czuję się dobrze, gdy idę do tamtej. Piję z wielkiej wazy, pisząc staroświecko, maczam w kałamarzu całe to kurestwo. No ciekawie złożone, yy, więc dałbym tutaj cztery.
Tymek.
Wy mi daliście super gwiazdy status, ja muszę iść gdzieś szukać rapu. Dalej niż nigdzie, ziom, muszę iść gdzieś, będę stąd, będąc gdzie indziej. Wierzę w to, że mi wyjdzie, kiedyś stanę na szczycie i powiem kocham życie. Nie, nie moja składnia, więc e, dałbym tutaj dwa, żeby nie było samych piątek.
Tede.
<laughs> Pozdro, e, pozdro Tede. <laughs> Nie, nie, nie miej urazy, wiadomix. My chcemy być wolni, chcemy kochać, chcemy iść, gdzie podniesie, poniesie chodnik, a twój pocałunek tak słodki. My spragnieni siebie jak ogień pochodni. Mamy wiarę w lepsze jutro, ono wkrótce nadejdzie, mamy siłę, motywację świat zmieniać na lepsze. A miłość do zajawki mnie unosi na wietrze i znów lecę tam, gdzie prowadzi mnie serce. Yeah. Fajne, bardzo lubię teksty podnoszące na duchu, więc daję pięć.
Kali.
O, pozdro. Pozdrawiam wszystkich. Pozdro, rapnews, Z B U K. Hał!